Kurwa mi samochód przez pana ostrzelali! Pierdoli mnie to! Płaci pan 30... Zamykam kurwa samochód! Halo?
Halo, halo, halo Uber?
Tak, dokładnie.
Poproszę tutaj pod bazę łowiecką.
A pan podał już GPS-a?
Nie no, zaraz panu tutaj wezmę, ale tak tylko no ten.
SMS-em poproszę, dobra?
Dobrze, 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 już panu mówię.
SMS-em GPS-a i jestem. Pa!
Siemanko.
Wy?
Siema.
A, no to...
Rzuci nasz pan co? Na miasto.
A to jest pan, tak?
<laughs> No tak, tak.
Proszę wsiadać.
Pakuj się, Adolfik.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A proszę się zatrzymać.
Zaparkuję, zaparkuję.
Ja.
Była próba kradzieży auta tam naprzeciwko. Czy panowie coś widzieli? Ktoś szarpał za klamki? Z przodu ten, co tam stoi na chodniku.
Nie no, my czekaliśmy tutaj na kierowcę, no.
Pana to nie widzieliście, kto tam mógł szarpać za klamkę? Tam po lewej co stoi auto na parkingu.
Ja dopiero podjechałem.
A my tu czekaliśmy, ja tam nic nie widziałem, no.
Nie, no my dopiero po robocie.
Okej, dobrze, dziękuję serdecznie.
A to od razu helikopter?
Dziękuję. Pa.
Matko i córko, ledwo... O, panie, uważaj tylko, bo tu... Na spacer się wybrały.
Spokojnie, widzę psów jebanych.
Pan zwolni lepiej, bo to lepiej dystans trzymać.
Tfu na nich!
B!
<laughs>
O!
Dobrze. To będzie... No, 10 tysięcy.
<laughs> Ten... No!
O kurwa mać.
Ile?
Widzi pan tą furkę?
Panie, wszystko w porządku tam?
Jak, panie, kilometr? Ja mam panie 4000 za kilometr?
Dobra, dobra, już mama mia, niech wam będzie! A, już nie będę mówił biedaki, ale 2000 Bella. Od łebka oczywiście.
Dobra, ja panu dam tyle i...
Proszę wsunąć do kieszeni.
Proszę pana na bok.
I okej, i od drugiej osoby 1500. Tutaj pan. No i dziękuję.
Półtora i to tysiaczek to za to mele na radiowóz. O, a nie za przewóz.
Za przewóz.
Se pan musi taryfikator zmienić.
Jak będziemy częściej jeździć, będzie taniej. Na razie takie są stawki. Bella, ciao.
Dobra, dobra. Stąd.
Dobra, chodź, Adolf.
Żydy. Żyje pan?
O kurwa!
Karma wraca, karma wraca.
Coś pan zrobił! A to wygląda, nie, to nie wygląda.
Wygląda, jakby nie żył, jak mam być szczery.
Zielonego Włocha.
On żyje jeszcze? O.
Panie Podest.
Podest Amaro. Można do mnie mówić Amaro.
Panie Amaro, chodź pan tutaj.
Gdzie pana boli?
Gdzie oni pojechali? Na szpital?
Do szpitala. No ja pana do szpitala do nich podwiozę. No i pan da dyszkę i jesteśmy kwita.
Dyszkę, kurwa, no co pan, szalał.
Do szpitala jest daleko stąd.
Panie, pan tam popatrzy, gdzieś pan zaparkował na czerwonej linii, a to jest mandat. Przynajmniej czwóreczka.
A pan jest policjantem?
Wiem, bo dostałem.
Nie jestem, ale sobie rozmawiamy, dlatego rozmawiamy na boczku.
No właśnie.
Dobra, panie, robimy tak. Tam za rogiem jest parking. Biorę furę i jadę sam, albo mnie pan podwieziesz na szpital i dam panu za to 1200.
<laughs>
Nie więcej. No to essa.
Dobra, 3000. 3000! Trzy koła.
Trzy ko...
Trzy koła.
To zaraz możesz mnie być pan w samochodzie.
Dobra, 2,5. Zobaczymy, czym wyjedzie. Nie wstyd panu?
Mógł pan zarobić od razu.
Nie wstyd panu?
Mógł pan od razu zarobić 1200.
Volvo! <laughs> Volvo! Nie wstyd panu takim jechać? Ja bym w takim się nie pokazał.
Ja jestem rybak, ja dużo nie zarabiam, proszę pana.
<laughs> Ja bym się w takim nie pokazał. Wkurwił mnie. W sumie w innej life bym mu zajebał kopa w ten samochód. Czemu się tam... Śmiecia mnie potraktował. Nie, nie chcę być gangsterem. On to wszystko chyba widział. <laughs> Ja pierdolę. Kurwa, on tam siedział chyba. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Dobrze, tak skurwysynowi amerykańskiemu. Kurwa. Dorobił się złodziej. No kurwa, niby skąd by to wiedział? Ja pierdolę. Nie mógł tego wiedzieć, pierdolony. <laughs> Ciao. Co tam, panie sąsiedzie?
No to żeś pan teraz poleciał po bandzie.
Co pan zrobił? Nie no, pan jest nienormalny.
<laughs>
Policja, policja!
Jak tam, panie Amadeuszu, coś się stało?
Kurwa, jak jeździsz, cwelu jebany? Jak kurwa jeździsz, cwelu? Co robisz? Kurwa, nigdzie nie jedzie pan. Dzwonimy teraz na policję.
Panie tak...
Ała, kurwa!
Proszę, proszę.
Pojebało pana?
O, co?
Nie no, kurwa, tak nie będzie. Tak, kurwa, nie będzie.
Ej!
Stop, ma pan przejebane, stop. Kurwo jebana. Dobrze, kurwa, gleba. Proszę dzwonić na policję. Gleba, kurwa. Leż, czekamy na psy.
Picie, zostaw go, zostaw go, zostaw go!
Czekamy na psy, stój tutaj.
Zostaw go!
Nie, niech tu stoi.
Zostaw go, zostaw go, nie bij go!
Stój!
O.
No to niech stoi, niech czeka na policję. O kurwa, zabiłem go.
I widzisz pan, co żeś pan zrobił? Chłop zniknął, kurwa.
Ciao.
Dzień dobry.
Proszę wsiąść. Gdzie jedziemy? Zapiąć pasy.
Najpierw do sklepu pojedziemy, musimy jak coś kupić.
To proszę zaznaczyć. Gdzie? Jestem najszybszym driverem w mieście, także będziemy szybko jeździć.
<laughs> Wie pan.
O kurwa!
Jezu!
Ja pierdolę.
Kurwa, jak pan jedzie? Musimy w sklepie kupić kamerę.
Zapiąć pasy, koniecznie, bo...
Tak, wiem, widzę, że pan se lubi tak poszaleć.
Koniecznie, bo ja lubię zapierdalać. No.
Ja pierdolę, co pan kurwa robi?
Oła, kurwa!
No kurwa, nie słyszał pan, co się w więzieniu teraz dzieje? Kurwa, bunt, rozjebane pół więzienia. Wsiadamy, jedziemy tam. Niech pan wjeżdża, niech pan wjeżdża.
Dobra, złamać?
Tata!
Chyba chuj z tego pana nagrywania będzie.
Widzi pan, jak się tam kręci?
Ile ma pan pieniędzy na koncie teraz? Bo ja nie wiem, czy ja pana mogę dalej wozić, to już jest w chuj kasy pan wydał na tego Ubera.
A tam, kurwa, wie pan. Taki materiał każde pieniądze jest warty.
A ile ma pan w ogóle, żeby mi zapłacić?
Panie, widzi pan, jak wyglądam?
Czyli ni chuja z tego ma. Dobra, ja czekam w samochodzie.
Kameruję.
Pozdrawiam twojego brata Jimmy Lautman.
Kurwa, ale materiał. Dawaj, jedziemy.
Ej, nie, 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 najpierw płatność za to, co tutaj dojechaliśmy.
Niech pan nie żartuje.
Płatność najpierw, nie, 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 bo ja się boję, że to pan się jest niewypłacalny. Proszę. Płatność.
Dobra, ile pan chce?
30 tysięcy.
<laughs> Chyba pana pogniewało.
No nie, to przecież to była masa drogi.
Pan...
Dobra, 20 tysięcy, ale nie zejdę niżej.
Mam 3260 przy sobie.
<laughs> Kurwa, pan żartuje?
Ja bym pasów nie zapiął. Co jest, kurwa?
Pojebało go, strzela do nas. Jeszcze kurwa mi samochód przez pana ostrzelali! Pierdoli mnie to! Płaci pan 30... Zamykam kurwa samochód. Teraz się wkurwiłem, naprawdę. Kurwa, jedziemy na policję, czy pan płaci kurwa 30 tysięcy? Mi samochód ostrzelali, no!
Nie płacę, to jest rozbój. Dawaj na policję.
A 20 tysięcy?
Wyjaśniłem wszystko. <coughs> Też nie zapłacę. 3000 max.
Nie no, kurwa, jedziemy na policję, pierdoli mnie to. Nie, cena była... Pytałem się na początku, ustalamy cenę, tak? Powiedziałem, kurwa, że tam będzie płatność 10 tysięcy do tego jednego, do sklepu. Pan powiedział, dobra, pan jedzie.
Ale nie mówił.
Nie, nie, pan powiedział, dobra, pan jedzie, kurwa. A to już nie pana biznes, kurwa, teraz. Teraz to pana jedyne, co powinno interesować, jedyne, co pana powinno interesować, kurwa!
To właśnie mój biznes.
Jedyne, co powinno pana interesować...
<laughs> Dwa dni rozjebał to.
Jedyne, co pana powinno interesować, to jest, kurwa, pana życie, które zaraz pan, kurwa, straci. Proszę wysiadać i łapy do góry po wysięściu. Łapy do góry, już w samochodzie. Iść po tych, kurwa, schodach. Tutaj, kurwa, do góry. Teraz się, kurwa, pobawimy. Tutaj.
<laughs> Pobawimy się.
W prawo. W lewo. Tutaj stanąć, kurwa.
Idę, idę, kurwa.
I w lewo idziemy, tutaj. Proszę, za mną.
Ale ci.
Kurwa, rączki do góry powiedziałem! Rączki do góry, kurwa! Kurwa mać! Ała! Ja pierdolę! Co pan robi, kurwa? Rączki do góry, złodzieju jebany! Ale pana skopię, kurwa, ale niech pana tylko złapie.
<laughs> Nic mi nie zrobisz. Nic mi nie zrobisz.
Skopię cię, kurwo jebana! Przesadza pan, kurwa, złodzieju jebany. Zatrzymać go, zatrzymać go, zatrzymać go!
Nie jesteś złodziej.
Pomocy! Dobra, rączki do góry! Mam broń w ręku! Rączki do góry powiedziałem! Szanuje pan swoje życie? Ała!
Nie mam szacunku do własnego życia.
Kurwa mać! Ała!
I weź tą pracę odstaw, zapalmy papieroska, niech butelka nie ma końca, ze mną będzie zachód słońca i Kalifornia. Kocham to, jak się dłużą dni i jest cholernie sucho w pył i wszyscy ze mną.